Ale chyba, chyba, chyba dobrze zrobiliśmy, że jej nie ma. Natomiast oczywiście staramy się o to, żeby tutaj było i yy, symbolicznie i wygodnie, a wygodnie i symbolicznie. Mam nadzieję, że Państwo wiedzą, dlaczego tyle jest tych piłek. Nie tylko dlatego, żebyście się wszyscy zmieścili. Jest tutaj zawarta symboliczna, magiczna liczba oczywiście w liczbie tych piłek. Czyli są dwadzieścia dwie piłki. Ma to związek naturalnie z euro. Proszę Państwa, my dzisiaj Państwa tutaj zaprosiliśmy, chociaż nie tylko o sportowych imprezach i o sportowej ofercie miasta w czerwcu będziemy chcieli Państwu powiedzieć i zaprosić za Waszym pośrednictwem no, cały świat. Przekonacie się za chwilkę. Ściągawka jest oczywiście również tutaj w tych materiałach. Mamy organizatorów poszczególnych wydarzeń i atrakcji, oprócz jednej, oprócz yy, Marynarki Wojennej, yy, czyli Baltopsu
Jest, a. Nie ma, szkoła morska.
i yy, Festiwalu Orkiestr Dętych. Ale po kolei po, po, po nasi koledzy, nasi piloci czy promotorzy poszczególnych wydarzeń będą teraz występować. Po tej części, którą tutaj y, szybciutko y, załatwimy, przejdziemy dookoła. Możecie Państwo, jeśli ktoś nie widział, jak wygląda zaplecze stadionu, to z którego będzie korzystać drużyna, to też jest możliwe. I przejdziemy sobie do restauracji Olimpijska pięć i tam będzie też możliwość indywidualnych rozmów. Teraz po kolei będę prosiła kolegów, którzy promują kolejne, kolejne atrakcje. Pan Tomasz Banel, bardzo prosimy, na co dzień naczelnik Wydziału Polityki Gospodarczej i Nieruchomości, a dzisiaj reprezentant Polski, promotor tematu Park Kibica.
Reprezentant Polski. No więc właśnie, proszę Państwa,
Tomek, bliżej chodź.
po raz pierwszy przekazujemy informacje za Państwa pośrednictwem mieszkańcom Gdyni, także turystom, którzy będą przybywali w czerwcu w naszym regionie. Mamy oficjalną strefę dla kibiców, którą z uwagi na to, że tylko miasta, które są gospodarzami, mogą posługiwać się tym terminem, nazwaliśmy Park Kibica. Park Kibica dlatego, że lokalizacja znajduje się w Parku Rady Europy i podobnie jak na innych arenach w Europie, w Goodison Park w Liverpoolze czy w Signal Iduna w Dortmundzie znajdują się podobne areny.
Oczywiście otrzymaliśmy tydzień temu zgodę UEFA, bo na organizację takiej strefy taką zgodę trzeba posiadać. Naszym partnerem jest Coca-Cola, a więc oficjalny sponsor UEFA dwa tysiące dwanaście. Już ósmego czerwca.
Tam wszystkie grupy zorganizowane wysyłają do nas zapotrzebowanie. My na razie liczymy, patrzymy, jak wygląda, jak wygląda zapotrzebowanie i w pewnym momencie będziemy przekazywać tym grupom zorganizowanym te bilety. Jeszcze raz, piątego czerwca, godziny siedemnastej. Stadion miejski będzie otwarty od godziny czternastej. Oprócz tego przewidujemy dla dzieci i rodziców mały festyn, który będzie odbywał się przed stadionem miejskim. Będzie można wymalować twarze, będzie można sobie zrobić zdjęcie z reprezentacją Polski, z reprezentacją Irlandii. Oczywiście również przewidujemy różnego rodzaju konkursy. Nagrodami będą gadżety euro, takie jak na przykład koszulki reprezentacji, które grają podczas Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce. Również będziemy przekazywać w nagrodach takie rzeczy jak na przykład karnety na gdyńskie mecze na przyszły sezon. Jak długo będzie trwał trening? Trening będzie trwał około półtorej godziny. Tak naprawdę wszystko zależy od trenera, który zarządzi, ile to będzie trwało. Liczymy godzinę do półtorej godziny.
Wpływają do portów gdyńskich jednostki marynarek wojennych, które działają w ramach NATO. Są to ćwiczenia, rozpoczynają się w Gdyni, odbywają się one na Bałtyku co dwa lata. Co dwa lata gościmy te jednostki w gdyńskich portach, ale w tym roku postanowiliśmy troszeczkę przybliżyć mieszkańcom, ponieważ widzieliśmy duże zainteresowanie okrętami, które były w ubiegłym roku w ramach The Culture Tall Ship Races. W tym roku zaproponowaliśmy wszystkim jednostkom, aby otworzyły swoje pokłady dla zwiedzających. Na dzień dzisiejszy mamy potwierdzenie, że niedziela będzie takim dniem, gdzie będzie można zwiedzać te jednostki. Niestety największa z tych jednostek, czyli jednostka Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, jest nieudostępniona do zwiedzania. Oni mają ten swój kod dostępu tak skonformowany, że nie można nawet podejść pod tą jednostkę i sfotografować. Jednostka będzie stała na nadbrzeżu francuskim, będzie można z pilotowego, czyli z okolicy dworca morskiego, a w zasadzie bardziej kapitanatu portu. Będzie można tylko fotografować. No takie są wymogi ich bezpieczeństwa. Pozostałe jednostki będą w porcie Marynarki Wojennej, kilka jednostek w Stoczni Marynarki Wojennej, jak również gro jednostek w basenie prezydenta. Teren Dalmoru będzie otwarty, bo to od terenu Dalmoru będzie można wejść, będzie można te jednostki w niedzielę zwiedzić, a na razie pracujemy nad tym, żeby jeszcze sobota była dostępna. Ktoś, kto by chciał obejrzeć te jednostki, jak one płyną, to one będą na raty wpływały w piątek pierwszego. Nie możemy powiedzieć, że to o której godzinie będą się pojawiały, ale na pewno wiemy, że manewry rozpoczynają się czwartego rana, w poniedziałek i o godzinie ósmej rano mają wypływać, czyli dla fotografowania wychodzących w morze od rana trzeba być i, i fotografować te jednostki wychodzące w morze. Dla nas to jest wielkie święto, mamy w Gdyni dowództwo Marynarki Wojennej i bardzo cieszymy się, że Udało nam się dogadać właśnie i z dowództwem Marynarki Wojennej, a poprzez nich, bo przecież cały czas jest współpraca, bo oni są w zasadzie ze strony polskiej organizatorem pobytu jednostek NATO w Gdyni i, i dzięki temu możemy udostępnić mieszkańcom i turystom.
Założyciela, twórcę, duszę naszego wspaniałego Blues Klubu, który jest również organizatorem Blues Festiwalu, który także w nasz kalendarz imprez się już zakorzenił. Bardzo prosimy.
Tak, tegoroczna edycja festiwalu bluesowego jest dziewiąta już. No i ponieważ już dziewięć lat tworzymy ten festiwal, więc nie robimy żadnych zmian. Wydaje nam się, że formuła, jaką przyjęliśmy przez te dziewięć lat, jest najlepsza. W tym roku festiwal będzie trwał od pierwszego do czwartego czerwca. Trzy dni plenerowe, jak zwykle na skwerze Arki Gdynia, czyli na u zbiegu ulic Pi-, Piłsudskiego i Bulwaru Nadmorskiego. Są to koncerty darmowe, wystąpi na nich piętnaście zespołów i tutaj jak zwykle staramy się, aby wśród tych zespołów było jak najwięcej grup z Trójmiasta, a jeszcze lepiej jak są z Gdyni. W tym roku będzie to, będą to cztery zespoły z naszego regionu. Oprócz tego wystąpią muzycy ze Stanów Zjednoczonych, z Holandii i z Włoch. No i na sam koniec festiwalu, czyli czwartego czerwca w klubie U F O wystąpi, no, według mnie jedna z największych gwiazd w tej chwili amerykańskiej muzyki blues rockowej, Dana Fuchs. Jest to pani, która, przed którą na pewno jest jeszcze wielka przyszłość. Proszę posłuchać jej utworów na płytach czy na, na YouTubie. No i zachęcam do odwiedzenia tego festiwalu.
Ten ostatni koncert będzie już biletowany.
Ten ostatni niestety jest biletowany. No niestety, ale za gwiazdę trzeba się zapłacić. Ale cena tam sześćdziesiąt złotych myślę, że nie jest aż tak wygórowana. A naprawdę warto zobaczyć tą panią. Zwłaszcza, że przyjeżdża do Polski na jeden, jedyny koncert.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Prosimy z nami zostać. Pani Lena Dula jest gdzieś tutaj z nami. Bardzo prosimy. Autor sztuka, oczywiście organizator Cudów Wianków.
Tak.
Bardzo prosimy.
Witam Państwa serdecznie. Z wielką przyjemnością przedstawię pokrótce program tegorocznych Cudawianków. Cieszę się, że mimo tego ferworu piłkarskiego udaje się tą imprezę zorganizować tuż przed finałem Euro, który jest pierwszego lipca. My jesteśmy trzydziestego czerwca, oczywiście w centrum Gdyni, na plaży Śródmieście, scena koncertowa, w centrum Gdyni działania, akcje miejskie, w Parku Rady Europy, tak zwana zielona strefa odpoczynku. Startujemy tradycyjnie o godzinie dwunastej. W tym roku cała seria akcji dziennych, tak naprawdę jest ich zdecydowanie więcej. To są akcje otwarte dla mieszkańców, a więc zapraszamy do strefy warsztatowej na Bulwarze Szwedzkim, do Parku Rady Europy, do strefy odpoczynku, na Bulwar Nadmorski, gdzie we współpracy z Stowarzyszeniem Po co to i Gdynia Playground będziemy prezentować designerskie instalacje i zaprosimy także na designerski piknik. Drugi piknik czytelniczy zresztą na Bulwarze Szwedzkim również się pojawi, otwarty dla, dla miłośników literatury.
Powiązaniu z Gdynią Literacką, a także alternatywne zwiedzanie miasta. Tutaj dwa autobusy będą objeżdżały Gdynię alternatywnymi drogami z przewodnikami, więc chcemy jak zwykle miasto zaprezentować z jak najlepszej strony i pokazać, jak bogatą ma historię i jak ciekawe ma miejsca do zwiedzenia. Natomiast oczywiście tradycyjnie o godzinie dwudziestej startuje scena koncertowa na plaży Śródmieście. Tym razem nie będzie kolorowa, mam nadzieję, że zaskoczy mieszkańców i turystów, natomiast na pewno będzie piękna, architektoniczna, wyświetlona setkami punktów świetlnych, zaprojektowana przez wybitnego polskiego scenografa Jarosława Koziarę. A na scenie Państwo już wiedzą, że jeżeli chodzi o polskich artystów, wystąpi Fish Yemade, a także zespół Sofa. Natomiast to jest pierwsze miejsce, które dowie się, jakie będą w tym roku gwiazdy, a więc tadam, bardzo się cieszę, że gwiazdami tegorocznych Cudowianków będzie Tricky, jako jeden z członków grupy Massive Attack, który zaprezentuje materiał ze swojej nowej płyty, no ale sądzę, że wprowadzi też w nastrój lekko psychodeliczno-taneczny. Natomiast oprócz tego Ebony Bones Live to jest fantastyczna brytyjska performerka, artystka, która z wieloosobowym składem koncertowym na pewno zagrzeje nas do tańca. W tym roku gwarantuję, że Cudawianki będą energetyczne, taneczne, że plaża po prostu będzie tańczyła razem z nami, razem z artystami. No ale o to chodziło Gdyni i, i mamy nadzieję, że Państwo miło z nami spędzą czas. Cudawianki są oczywiście całodzienne, więc tak naprawdę przez cały dzień zapewniamy atrakcje i mieszkańcom, i turystom.
Wspomniała Pani o tradycji, czyli o wiankach, prawda?
O wiankach, tak.
Również też wspomniała Pani o tym.
Pleciemy oczywiście, pleciemy oczywiście wianki, mamy akcję wianki jak co roku, to jest właściwie jeden z komponentów programu, który cieszy się bardzo dużym powodzeniem u mieszkańców, więc akcja wianki, plecenie wianków tradycyjnych z kociwiankami i alternatywnych, jak najbardziej konkurs na wianek, cała zresztą masa atrakcji i konkursów. Zapraszam serdecznie na stronę w w w kropka cudawianki kropka e u i w w w kropka gdynia kulturalna kropka p l, bo tam będziemy na bieżąco aktualizować informacje o tym wydarzeniu, a naprawdę program jest w tym roku bardzo, bardzo bogaty. Dziękuję Państwu serdecznie.
Gdyni jako żeglarskiej stolicy Polski. Tym razem mówimy o jachtach ścigających się czy w klasach międzynarodowych, czy w klasach olimpijskich od dwudziestego czwartego czerwca do ósmego lipca. Kolejna, to już trzynasta edycja Gdynia Sailing Days. Oczywiście nie jesteśmy pechowi i wierzymy, że ona się bardzo uda. Przypomnę, że te regaty już są punktowane przez I S A F, czyli są w ramach tak jakby Pucharu Świata, w cudzysłowie można to powiedzieć, co powoduje, że przyjeżdżają do nas bardzo dobrzy, najlepsi żeglarze w klasach, w których są organizowane te imprezy.
Jest pięć imprez, które się będą odbywały. Zacznę od tej ostatniej, ale najbardziej uroczej, bo na sam koniec będą odbywały się regaty optymistów o Puchar Trenerów. Trenerzy, którzy wszyscy tutaj będą fundowali dla najlepszych regaty i uważam, że są to najpiękniejsze, najciekawsze, kiedy dzieci do czternastego roku życia ścigają się, a ten jeszcze na dodatek będzie fajny, bo będzie w basenie prezydenta, czyli z każdej strony będziemy mogli oglądać. Proszę Państwa, a pozostałe regaty to zaczynamy regatami o Puchar Prezydenta w klasach olimpijskich, czyli czterysta siedemdziesiąt, laser, laser radial, w klasach, które kiedyś były olimpijskie, czyli Europa i międzynarodowych cztery przecinek siedem. Wszystko bardzo precyzyjnie, macie Państwo w swoich materiałach rozpisane. Kiedy zacznę wymieniać te klasy, to będzie brał, wyglądało bardzo nudnie, ale mamy też y, taką też wisienkę, czyli to ja się podeprę niestety kartką, proszę Państwa, nazwa jest po prostu bajerancko-polsko-angielska, y, Eurosaf Sailing Freestyle Event Dni High Performance, czyli brzmi rewelacyjnie, nie wiem czemu nie Days, ale dni, ale w każdym bądź razie o tyle jest to wspaniałe, że będą ścigały się, ścigali się żeglarze niezależnie od klasy, czyli jednocześnie z plaży wystartują ci, którzy pływają na desce jeszcze olimpijskiej, bo to po raz ostatni w tym sezonie będzie na R S X-ach, kitesurferzy wypłyną, czterdzieści dziewiątki, czyli te najszybsze, najbardziej barwne jednostki, ale mniejsze, dwudziestki dziewiątki i oni wszyscy jednocześnie startują z plaży i ścigają się, kto będzie z nich najszybszy. I wcale na dzień dzisiejszy nie możemy powiedzieć, kto wygra, bo tylko warunki pogodowe.
Roll-upem, które miało mi towarzyszyć. Ja chciałem parę słów powiedzieć Państwu na temat uroczystości związanych z trzydziestoleciem Daru Młodzieży, ale najpierw pozwolę sobie przypomnieć dość ważny fakt, mianowicie od paru tygodni Akademia Morska w Gdyni jest nie tylko armatorem, ale również właścicielem Daru Młodzieży. To dziwne, że przez trzydzieści lat byliśmy, nie byliśmy gospodarzem tego statku. Jest, jest to odpowiedni moment na świętowanie zarówno praw własności, jak również trzydziestolecia. Statek przypływa do Gdyni osiemnastego czerwca, natomiast główne uroczystości rozpoczną się dwudziestego trzeciego czerwca. Termin nie jest przypadkowy, jak Państwo wiecie, jest to Noc Świętojańska i zwyczajowo dwudziestego trzeciego czerwca rozpoczynały się tradycyjne Dni Morza. Także w tym dniu chcielibyśmy takim właśnie akcentem wpisać się w te tradycje. Uroczystości rozpoczną się o godzinie ósmej rano podniesieniem bandery i Wielkiej Gali Banderowej. O godzinie dziesiątej pod burtą statku odprawiona zostanie msza święta koncelebrowana przez arcybiskupa Leszka Sławoja Głódzia.
Następnie będą uroczystości zamknięte. No, przykro nam, że nie możemy zaprosić mieszkańców Gdyni, to będą uroczystości oficjalne. Władze uczelni wystosowały zaproszenia do pana prezydenta Rzeczpospolitej, do pana premiera. Mamy potwierdzenie, że niewykluczone, że któryś z panów się pojawi. Będą też władze wojewódzkie, władze samorządowe, posłowie, senatorowie. Po części oficjalnej, koło godziny piętnastej, zamierzamy udostępnić dar młodzieży zwiedzającym. Myślę, że będą to nie tylko mieszkańcy Gdyni, ale również goście, turyści. Na pokładzie statku prezentowana będzie wystawa związana zarówno z darem młodzieży, jak i z jednym z niestety nieżyjących już komendantów, panem kapitanem Leszkiem Wiktorowiczem. Będzie na dużym telebimie pokaz filmów związanych z darem młodzieży, będzie stoisko z gadżetami, będą pamiątki, studenci będą opowiadali o swoich przygodach. Sądzę, że to przeciągnie się do godzin wieczornych, gdzieś do godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Po tym czasie pod burtą statku odbędzie się parada orkiestr wojskowych. Orkiestry, które przyjechały z, z całego kraju, dadzą pokaz musztry paradnej, będą niespodzianki, będzie się wiele rzeczy działo. I chyba największa atrakcja, na którą Państwa zapraszam, to jest nocny pokaz stawiania żagli około dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć. Planujemy siłami naszych studentów w ilości około, e, około stu młodych ludzi postawić żagle. To będzie taki spektakl światło i dźwięk, e, iluminacja, odpowiednia muzyka. Mam nadzieję, że pogoda nie zmieni nam planów. To jest dosyć ryzykowne przedsięwzięcie, ponieważ statek będzie stał przy kei, a chcemy postawić wszystkie żagle, no i wzbudzić aplauz przede wszystkim Gdynian. Mam nadzieję, że nam się to uda.